Ktoś zastukał do domu konstruktora Klapaucjusza, który uchylił drzwi, wystawił głowę na zewnątrz i zobaczył brzuchatą maszynę na czterech krótkich nogach.
Kim jesteś i czego chcesz?
Jestem maszyną do spełniania życzeń, a przysłał mnie do ciebie twój przyjaciel i wielki kolega Trul jako podarek.
Jako podarek?
Rzekł Klapaucjusz, którego uczucia do Trurla były dość mieszane, a szczególnie nie spodobało mu się to, że maszyna nazwała Trurla jego wielkim kolegą.
No dobrze, możesz wejść.
Kazał jej stanąć w kącie obok pieca i nie zwracając na nią pozornie uwagi, wrócił do przerwanej pracy. Budował baniastą maszynę na trzech nogach. Była już prawie gotowa i tylko ją polerował.
Przypominam o swojej obecności.
Nie zapomniałem o niej.
Można wiedzieć, co robisz?
Jesteś maszyną do spełniania życzeń czy do stawiania pytań? Potrzebuję niebieskiej farby.
Nie wiem, czy będzie w odcieniu, jakiego potrzebujesz.
Odparła maszyna, wysuwając przez klapkę w brzuchu puszkę farby. Klapaucjusz otworzył ją, bez słowa zanurzył w niej pędzel i wziął się do malowania. Do wieczora zażądał jeszcze po kolei szmergla, karborundu, wiertła i białej farby oraz śrubek. A za każdym razem maszyna dawała mu natychmiast to, czego sobie życzył. Pod wieczór zakrył budowany przyrząd kawałkiem płachty, posilił się, usiadł naprzeciw maszyny na małym trójnogu i rzekł.
Zobaczymy teraz, czy coś potrafisz. Powiadasz, że umiesz robić wszystko?
Wszystko nie, ale wiele. Czy zadowoliły cię farby, śrubki i wiertła?
A owszem, owszem. Ale zażądam teraz od ciebie rzeczy daleko trudniejszej. Jeśli jej nie zrobisz, odeślę cię do twego pana z odpowiednim podziękowaniem i opinią.
A cóż to takiego?
To trul. Masz mi zrobić trula. Takuteńkiego jak prawdziwy. Żeby jeden był nie do odróżnienia od drugiego.
Dobrze, zrobię ci trula, ale obchodź się z nim ostrożnie, bo to bardzo wielki konstruktor.
Ach, rozumie się. Możesz być spokojna. No i gdzież ten trul?
Co? Tak zaraz? Przecież to nie byle co. To musi chwilę potrwać. Trul to nie śrubki, ani lakiery.
Jednakże nad podziw szybko zatrąbiła, zadzwoniła, w brzuchu otwarły jej się spore drzwiczki i z ciemnego wnętrza wyszedł Trurl. Klapaucjusz wstał, obszedł go, przyjrzał mu się z bliska, obmacał go dokładnie i ostukał, ale nie było żadnej wątpliwości. Miał przed sobą Trurla jak dwie krople wody podobnego do oryginału. Trurl, który wyszedł z brzucha maszyny, mrużył oczy od światła, ale poza tym zachowywał się całkiem zwyczajnie.
Jak się masz, trulu?
Jak się masz, Klapaucjuszu? Ale skąd ja się tutaj właściwie wziąłem?
A, tak, ot, po prostu zaszedłeś. Dawno cię nie widziałem. Jak ci się u mnie podoba?
Owszem, owszem. A co, co tu masz tam pod tą płachtą?
Nic takiego. Może zasiądziesz?
E, kiedy zdaje mi się, że już późno, ciemno na dworze, chyba pójdę do domu.
Nie tak prędko, nie tak zaraz. Chodź najpierw do piwnicy, zobaczysz, jakie to będzie interesujące.
A cóż masz takiego w piwnicy?
Jeszcze nie mam, ale będę miał zaraz. Chodź, chodź.
I poklepując go, sprowadził Klapaucjusz Trurla do piwnicy. Tam zaś podstawił mu nogę, a gdy ów upadł, związał go, a potem grubym drągiem zaczął go tłuc na kwaśne jabłko. Trurl wrzeszczał w niebogłosy, wzywał pomocy, na przemian klął i prosił zmiłowania, lecz nic to nie pomogło. Noc była ciemna i pusta, a Klapaucjusz walił go, aż huczało.
Oj! Au! Dlaczego mnie tak bijesz?
Bo mi to sprawia przyjemność. Tegoś jeszcze nie spróbował, mój trulu.
I uderzył go w głowę, aż zadzwoniła jak beczka.
Puść mnie natychmiast, bo pójdę do króla i powiem, co ze mną robiłeś, a wtrąci cię do lochu.
Nic mi nie zrobi. A wiesz czemu?
Nie wiem.
Bo ty nie jesteś prawdziwym trulem. On jest u siebie. Zbudował maszynę do spełniania życzeń i przysłał mi ją w darze. A ja, żeby ją wypróbować, kazałem jej sporządzić ciebie. Teraz odkręcę ci głowę, postawię pod moim łóżkiem i będę jej używał jako pachołka do ściągania butów.
Jesteś potworem! Dlaczego chcesz to zrobić?
Powiedziałem ci już, bo mi to sprawia przyjemność. No, dość tego pustego gadania.
To mówiąc, Klapaucjusz ujął kij w obie ręce, a Trurl zaczął krzyczeć.
Przestań! Przestań natychmiast. Powiem ci coś bardzo ważnego.
Ciekawe, co możesz mi takiego powiedzieć, co by mnie powstrzymało od używania twej głowy jako pachołka do butów?
Wcale nie jestem trulem zrobionym przez maszynę. Jestem prawdziwym trulem. Najprawdziwszym na świecie. I chciałem się tylko dowiedzieć, co robisz od tak dawna, zamknąwszy się w domu na cztery spusty. Zbudowałem więc maszynę. Schowałem się w jej brzuchu i kazałem się wnieść do twojego domu pod pozorem, że ona jest podarkiem ode mnie dla ciebie.
Proszę, proszę. Ale historyjkę wymyśliłeś. I to tak na poczekaniu. Możesz się nie wysilać. Widzę twoje kłamstwo na wylot. Jesteś trulem zrobionym przez maszynę. Spełnia ona wszystkie życzenia. Dzięki niej dostałem śrubki i białą farbę, jak również niebieską, wiertła i inne rzeczy. Jeżeli potrafiła zrobić tamto, potrafiła zrobić i ciebie, mój kochany.
Miałem to wszystko przygotowane w jej brzuchu. Nie było trudno przewidzieć, czego będziesz potrzebował podczas pracy. Przysięgam, że mówię prawdę.
Gdyby to była prawda, oznaczałoby to, że mój przyjaciel, wielki konstruktor Trul, jest zwyczajnym oszustem, a w to nigdy nie uwierzę. To za oszczerstwa rzucone na mego przyjaciela Trula. Masz jeszcze raz.
Odparł Klapaucjusz i zdzielił go od ucha w plecy. Dołożył mu z drugiej strony. Potem bił go jeszcze, grzmocił i tłukł, aż się zmęczył.
Pójdę się teraz zdrzemnąć nieco i w ten sposób odpocznę. A ty poczekaj sobie, niebawem wrócę.
Kiedy odszedł, a po całym domu rozeszły się odgłosy jego pochrapywania, Trurl podjął wić się w sznurach, aż rozluźnił je, potem porozsupływał węzły, pobiegł cicho na górę, wlazł do środka maszyny i ruszył w niej z kopyta do domu. Klapaucjusz zaś, śmiejąc się w kułak, patrzył przez górne okienko na jego ucieczkę. Nazajutrz udał się z wizytą do Trurla. Ten wpuścił go do izby, milcząc ponuro. W izbie panował półmrok, lecz bystry Klapaucjusz i tak spostrzegł, że korpus i głowa Trurla noszą ślady wielkiego lania, jakie mu spuścił, chociaż widać było, że Trurl porządnie się napracował, wyklepując i prostując wgłębienia uczynione razami.
Cóżeś taki posępny? Przyszedłem podziękować ci za piękny podarek. Szkoda tylko, że podczas mego snu umknął, zostawiając otwarte drzwi, jakby się paliło.
Wydaje mi się, że uczyniłeś niewłaściwy użytek z mego podarunku, aby nie powiedzieć więcej. Maszyna opowiedziała mi wszystko. Nie musisz się fatygować. Kazałeś jej zrobić mnie, mnie samego, a potem podstępem sprowadziłeś duplikat mej osoby do piwnicy i tam najstraszliwiej go zbiłeś. I po takiej wyrządzonej mi zniewadze, po takiej podzięce za wspaniały dar, ośmielasz się jeszcze, jak gdyby nigdy nic, przychodzić do mnie? Co masz mi do powiedzenia?
Zupełnie nie pojmuję twojego gniewu. Istotnie. Kazałem maszynie zrobić twoją kopię. Powiadam ci, była doskonała. Wprost zdumiałem się na jej widok. Co się tyczy bicia, maszyna musiała mocno przesadzić. Istotnie, szturchnąłem parę razy tego zrobionego, bo chciałem wypróbować, czy jest solidnie wykonany. Byłem też ciekaw, jak na to zareaguje. Okazał się nadzwyczajnie bystry. Z miejsca opowiedział mi wymyśloną historyjkę, jakobyś to był ty sam we własnej osobie. Nie dałem mu wiary. A wtedy zaczął przysięgać, że wspaniały dar nie był darem, lecz zwykłym oszukaństwem. Rozumiesz chyba, że w obronie twego honoru, honoru mego przyjaciela, musiałem go za to bezczelne kłamstwo złoić. Przekonałem się jednak, że wykazuje wybitną inteligencję. A więc nie tylko fizycznie, ale i duchowo przypominał ciebie, mój drogi. Jesteś zaiste wielkim konstruktorem. To tylko chciałem ci powiedzieć i w tym celu przyszedłem tak wcześnie.
Ach, no tak, zapewne. Co prawda użytek, jaki zrobiłeś z maszyny do spełniania życzeń, nie wydaje mi się w dalszym ciągu naj, najszczęśliwszy. Ale niech ci będzie.
A, prawda. Chciałem cię spytać, co właściwie zrobiłeś z tym sztucznym trulem? Czy mógłbym go zobaczyć?
Był wprost szalony z wściekłości. Groził, że strzaska ci czaszkę, zaczaiwszy się koło tej wielkiej skały przy twoim domu. A kiedy usiłowałem mu to wyperswadować, skakał mi do oczu. W nocy zaś jął pleść z drutów wnyki i sieci na ciebie, mój drogi, więc chociaż uważałem, że to mnie obrażono w jego osobie, powodowany pamięcią o naszej starej przyjaźni, aby usunąć ci z drogi grożące niebezpieczeństwo, bo on się tak zapamiętał, rozebrałem go, nie widząc innego wyjścia, na drobne części.
To mówiąc, Trurl jakby od niechcenia trącił nogą walające się po podłodze rozwłóczone szczątki mechanizmów. Po czym pożegnali się ciepło i rozstali jak serdeczni przyjaciele. Od tej pory Trurl nie robił nic innego, tylko na lewo i prawo opowiadał całą historię, jak to obdarował Klapaucjusza maszyną do spełniania życzeń, jak obdarowany postąpił niepięknie, każąc jej zrobić sobie trurla i spuścił mu lanie. Jak wspaniale sporządzona przez maszynę kopia zręcznymi kłamstwami usiłowała wydobyć się z opresji i umknęła, gdy zmęczony Klapaucjusz ułożył się do snu. A on sam, Trurl, rozebrał na kawałki zrobionego trurla, który przybiegł do jego domostwa. Uczynił zaś tylko po to, by uchronić swojego przyjaciela od zemsty pobitego. I póty opowiadał, i chwalił się, i puszył, i przyznawał świadectwo Klapaucjusza, aż wieści o tej dziwnej przygodzie doszły na dwór królewski i nikt już tam nie wyrażał się o Trurlu inaczej, jak tylko z największym podziwem. Choć do niedawna jeszcze powszechnie zwano go konstruktorem najgłupszych maszyn rozumnych na świecie.
A kiedy Klapaucjusz posłyszał, że sam król obficie obdarował Trurla i odznaczył go orderem wielkiej sprężyny i gwiazdą helikonoidalną, zawołał wielkim głosem.
Jak to? Więc za to, że udało mi się go przechytrzyć, kiedym go przejrzał, kiedy spuściłem mu setne baty, że się musiał potem klepać i łatać, jak niepyszny uciekłszy na pokrzywionych nogach z mojej piwnicy, za to wszystko opływa teraz w dostatki? A jakby tego było mało, król odznacza go jeszcze orderem? O świecie, świecie!
I okropnie rozgniewany wrócił do domu, aby zamknąć się w nim na cztery spusty. Budował bowiem taką samą maszynę do spełniania życzeń, jak i Trurl. Tylko tamten wcześniej ją skończył.
Konstruktor Trurl. Marta Słomianowska, rzeźba Bartłomiej Sęczawa.
Konstruktor Klapaucjusz, Barbara Czapiga-Drohomirecka. Rzeźba Bartłomiej Sęczawa.
Maszyna. Ewa Bajaka.
Narrator Ania Harke.